O, siemano.
Siema.
To wy już tu jesteście. Słuchajcie, wbijamy właśnie na garaż do Stacek Racing. Stacek jest naszym partnerem już od ponad roku i w tym roku zajmuje się bardzo grubymi tematami i przygotowuje furę już pod regulamin Drift Masters, aby w następujących latach można było lecieć. Dlatego nie przedłużając, chodźcie, zabierzamy was na garaż i patrzymy, co tam się dzieje. Wbijajcie, pamiętajcie, najbezpieczniejsze są drzwi bez klamek. Zapraszam.
Siema.
Cześć, siemano.
To jest Patryk ze Stacek Racing, właściciel, organizator główny tej całej imprezy. Wiem, że skończyłeś jeden ważny etap z moim autem i powiedz naszym widzom, co to jest za etap, co zostało zrobione w tym samochodzie teraz.
Znaczy generalnie pierwszym etapem było, tak jak mówiłeś wcześniej, zamontowanie dyferencjału Winters. Od tego zaczęliśmy, dlatego że czas oczekiwania na półosie jest długi, tak? Więc żeby mieć już te punkty pomiarowe, pierwszym krokiem tak naprawdę w budowie samochodu, przynajmniej z tego co my mamy zrobić, jest montaż tego dyferencjału, tak?
No dobrze, ale też zauważyłem, że jest kilka możliwości tych montażu. Jest montaż górny, dolny, niektórzy robią wózki na rurach bezszwowych. A jakbyś mógł powiedzieć, dlaczego zdecydowałeś się w ten sposób to robić? Jakich technologii też do tego użyłeś? Bo też te technologie według mnie są dość zaskakujące przy montażu Wintersa, ale też jestem mega zadowolony z efektu końcowego, więc jakbyś mógł powiedzieć, dlaczego wybrałeś taką drogę do zrobienia tego?
Znaczy tak, można zrobić wózek całkowicie od nowa, od podstaw, lecz jest to bardzo pracochłonne z tego powodu, że no jakby wszystkie punkty montażowe wózka musimy, że tak powiem, zawiesić w przestrzeni, żeby je narysować w kadzie. Trzeba stworzyć do tego skomplikowane kopyto, wiąże się to też z jakimiś kosztami, a tak naprawdę jedynym i takim głównym ogranicznikiem, który teraz mamy, jest czas. Więc z tego powodu zdecydowaliśmy się zrobić to na seryjnym wózku, bo już mamy te punkty montażowe. <clears throat> Sam dyferencjał można w różny sposób zamontować, tak? Można go zamontować tak naprawdę na różnych wysokościach, o, w ten sposób powiem, tak? A tutaj wysokość jest ważnym ogranicznikiem tak naprawdę, dlatego że jeżeli zamontujemy go niżej, co jakby pozwala nie przerabiać górnej części wózka, będziemy mieli problem, jeżeli będziemy chcieli zejść autem w dół, tak? Obniżyć samochód. Wtedy sam dyferencjał może, że tak powiem, przycierać
O ziemię.
o ziemię, tak? My zdecydowaliśmy się zawiesić go w linii tak naprawdę dolnej od seryjnego wózka. Trzeba było troszkę więcej przerobić. Też musieliśmy zbudować całe kopyto, żeby nam gdzieś tam, powiem, nie porzucało tego wózka przy spawaniu, bo został dosyć mocno wzmocniony, ale udało się go zamontować w ten sposób.
Mhm. Mhm.
Wymagało to też wycięcia z tyłu podłużnicy, która przechodzi jakby w linii tak naprawdę, gdzie się kończy koło, w sensie wnęka na koło.
Mhm.
No i zamontowaliśmy go tam tak naprawdę w dosyć, że tak powiem, schludny sposób, tak? Bo mieliśmy jeszcze poprzeczkę dodatkowo od wzmocnienia, która przechodziła do tej poprzeczki, spawaliśmy mocowania.
Mhm.
Jeśli chodzi o technologię, no to tak naprawdę użyliśmy, można powiedzieć, dziewiczo naszej wycinarki plazmowej, którą zbudowaliśmy jakiś czas temu.
Mhm. A czy to jest CNC?
Też tak, CNC.
Czy to jest...
Znaczy CNC to jest jakby cały system operatorski.
Mhm. Mhm.
Sama wycinarka plazmowa w zasadzie poza impulsem sterowania się nie różni niczym od takiej ręcznej, tak?
Mhm.
Natomiast cały system sterowania <clears throat> w trzech osiach razem z programem, który, że tak powiem, wysyła impuls do tej plazmy, udało nam się skalibrować finalnie tak, że efekt jest zadowalający. Zrobiliśmy to wszystko, wszystkie wzmocnienia były wykonane z hardoksu, z 6 mm stali, tak żeby to było dosyć solidne.
Mhm.
No i tak jak mówię, no, mieliśmy trochę, że tak powiem, ustawień, bo tak naprawdę to była pierwsza praca, przy której w 100% użyliśmy tej maszyny, ale ilość jakby, może inaczej powiem, można zoptymalizować zużycie materiału, bo jesteśmy w stanie sobie części poukładać na materiale, nie musimy tego docinać diaksem, plus nie pyli się w warsztacie, czego <laughs> bardzo nie lubię, jest czysto.
Mhm. No tak, to jest bardzo czysto, tak?
Tak. No a druga sprawa też, jak już się, że tak powiem, człowiek wgryzie w samego kada, bo ja rysuję już od paru lat, to narysowanie tego też nie jest jakieś problematyczne i wychodzi dużo szybciej niż wycinanie tego ręcznie, tak?
Mhm.
I mniej materiału się zużywa.
Czyli mówisz, że oszczędzamy na tym, tak jakby.
Oszczędzamy na tym czas, zyskujemy większą precyzję. Co do oszczędności, no to ona też, że tak powiem, swoje kosztuje, tak?
No ja się domyślam, tak?
Więc my, że tak powiem, zbudowaliśmy ją własnym sumptem, dlatego że jak pojechaliśmy na pierwsze targi z prawdziwymi takimi maszynami, z firmami, które oferują takie maszyny, no to ceny nie były dla mnie niemiłym zaskoczeniem, bo na początku pan mówił mi, że to jest cena netto, a potem dodawał, że w euro.
Mhm. Okej.
<laughs> Więc zdecydowaliśmy się zbudować ją własnym sumptem i udało się, tak?
Aha. No.
Więc mamy to przetestowane, działa.
Czyli całkowicie cały stelaż, wszystko wyrobiliście.
Wszystko robiliśmy, wszystko było wycinane na tej plaźmie, spawane TIG-iem. Na początku miałem przymiarki do migomatu, aczkolwiek później zdecydowałem, że jednak lepiej będzie to wszystko wyspawać TIG-iem, dlatego że no, kontrolujesz ten przetop.
Mhm.
Poza tym też no, migomat, że tak powiem, rzuca wszędzie te grochy, jak się chce to potem ładnie pomalować, to jest dużo czasu, żeby obrobić ten materiał tak, żeby to wyglądało ładnie, tak?
Mhm. No dobra, ale wspomniałeś też o tak jakby nie wycinaniu tego diaksem. Większość osób, które no tak jakby powiedzmy siedzi w tym motorsporcie, bez diaksu nie ma motorsportu dla nich, tak? I na przykład wiesz, przygotowują ten wózek, wycinają, robią otwory wiertarką, montują to, pasują, zdejmują, poprawiają i tak dalej, i tak dalej. No i efekt końcowy jakoś wychodzi, tak?
Mhm.
Te wózki są pomontowane lepiej bądź gorzej, no ale jakie to tak naprawdę ma odzwierciedlenie w tym, że my zrobiliśmy to na CNC, jakie mamy z tego powodu benefity?
Mógłbyś to wycinać pilnikiem i wyszłoby to dokładnie tak samo, tak jak ktoś, kto robi to wiertarką czy diaksem.
Tak, dokładnie, nie?
To też nie było tak, że ja wyciąłem te elementy i one wszystkie pasowały, tak?
Mhm.
Bo znaczy te główne elementy mocujące tak, ale jakieś wzmocnienia czy coś, no nie jesteś w stanie tego jakby bez skanera 3D, no na razie nie mam, planuję jakiś zakup tego skanera, ale to też się wiąże z kosztami.
Mhm.
Też trzeba to wszystko dopasować, też korzystaliśmy z Diaxa i to wcale nie jest tak, że osoba, która, nie wiem, ma do dyspozycji wiertarkę i szlifierkę, zrobi to lepiej bądź gorzej.
Mhm.
Chodzi o to, żeby poświęcić odpowiednią ilość uwagi na detale, żeby to było po prostu spasowane, tak?
Zaangażowanie. Mhm.
Więc to jest oszczędność czasu po prostu dla osoby, która to wykonuje i też z tego powodu zdecydowaliśmy się na budowę tej maszyny, tak?
No jasne. Mhm. No dobrze, a w przypadku na przykład gdyby następna osoba chciała sobie Wintersa u Ciebie zamontować, to czy teraz ten proces będzie dla Ciebie o wiele szybszy niż przy moim pierwszym przypadku?
No tak, no bo generalnie pliki są narysowane, tak, możemy to wyciąć, wypalić, aczkolwiek do produkcji takiej, że tak powiem, seryjnej też tworzy się dosyć skomplikowane kopyta i pytanie, jaka jest opłacalność tego, tak, w sensie w którym momencie zaczyna ci się to opłacać, bo wyprodukowanie takiego kopyta, żeby robić takie rzeczy seryjnie, to też jest bardzo dużo pieniędzy, tak, i ono musi być hiperprecyzyjne, do tego też jest potrzebny skaner, tak.
Mhm. Jasne. Mhm.
Można to robić za każdym razem od nowa, aczkolwiek no wtedy przestaje się to kalkulować, tak?
No dobra, i wspomniałeś, że obydwie półosie będą identyczne pod kątem szerokości od piasty do flanszy wózka i jak udało Ci się to osiągnąć?
Mhm. Tak.
I dlaczego mam ten benefit, że tak powiem, że mogę mieć jedną półoś na jedną i drugą stronę?
Wiesz co, generalnie jakby w E36, z tego co wiem, bo nie mierzyłem jeszcze tego, muszę zmierzyć, w E36 dwie półosie z tyłu są równe.
Mhm. Mhm.
Popraw mnie bądź nie.
Tak.
Są równe, tak? Więc jakby Winters jest też bryłą taką symetryczną, Więc jeżeli przesuniemy go, jeżeli mamy wózek, powiedzmy, że patrzymy od przodu auta i mamy wózek, to seryjny dyferencjał ma mocowanie z lewej strony, tak?
Mhm. Mhm.
I z tego powodu jakby sama konstrukcja wózka się różni, bo on jest z jednej strony krótszy, z drugiej strony jest dłuższy. I my przesunęliśmy punkt mocowania tego wózka w stronę prawą, tak żeby on patrzył po prostu centralnie, tak?
Tak, no. Mhm.
No i potem złapaliśmy sobie jakieś punkty pomiarowe do flansz, poziomowaliśmy też go stołem, mamy wypoziomowane, więc poziomowaliśmy sobie go też laserem, no i jakby miarka, suwmiarka, no, żeby jakoś się zawiesić w tej przestrzeni.
Mhm. Mhm. Mhm.
I z tego, co udało nam się zmierzyć, jeżeli faktycznie tak jest, że w E36 te flansze są równe i dyferencjał pomiędzy punktami mocowania a flanszami też jest równy, a wydaje mi się, że tak jest, no to masz równe dwie półosie, tak? Czy możesz sobie ją zamienić lewo-prawo.
Mhm. No i też dzięki tym laserom, popraw mnie jeśli się mylę, nie muszę bać się o ukręcanie półosi przez jakąś krzywiznę na wózku, tak? Bo dzięki tym laserom mamy pewną precyzję.
Znaczy wiesz co, jeśli chodzi o ukręcanie się półosi, to tu bym nie był aż tak, nie wychodziłbym aż tak bardzo naprzód, bo generalnie same w sobie półosie mają kompensację tak naprawdę ruchu i w tą stronę, tak, i w stronę, że tak powiem, działania zawieszenia, tak, w momencie, kiedy zawieszenie się zamyka, no to odległość pomiędzy piastą a pomiędzy flanszą dyferencjału się zmniejsza, tak, w ten sposób działa ta kompensacja, tak więc jeśli chodzi o samo ukręcenie, tutaj nie powiedziałbym, że to...
Mhm.
Wiadomo, że jeżeli ktoś go zamontuje tak, to
No właśnie często się tak mówi, nie? Że ma krzywy wózek, to ukręca półosie, nie? Więc często tak ludzie mówią.
no, ludzie mówią różne rzeczy.
<laughs> Tak.
Aczkolwiek tutaj byłbym sceptyczny. Bardziej mi się wydaje, że jeżeli dyferencjał jest zamontowany, nawet jeżeli on jest przesunięty milimetr w lewo czy milimetr w prawo, nie zrobi to takiej różnicy, żeby to świadczyło o tym, że ukręcasz półosie albo nie, tak?
Mhm.
Jeżeli one będą faktycznie skręcone, nie wiem, centymetr w jedną albo centymetr w drugą, no to może tak być, tak?
Mhm. Mhm.
Ale weź sobie pod uwagę, że jeżeli to, co ty mówisz, miałoby rację, no to powiedz mi, jeżeli chodzi o tylny wózek, który jest zamontowany na silent blockach, po to, żeby wózek też pracował, tak?
Mhm. Mhm.
No to jeżeli wózek, który pracuje, ma, że tak powiem, jakiś ruch i on właśnie ma ten ruch w okolicach 2-3 mm w jedną, w drugą stronę, to ukręcałoby też seryjne półosie, jakby był zamontowany na silent blockach, tak?
Mhm. Mhm. No, w teorii tak. W teorii tak, w zależności jak jest przekoszony, tak, bo te 2-3 mm, a rzeczywiście...
Ale ja mówię o tym, że jakby warto też sobie zwrócić uwagę, nie wiem, na YouTubie są, jakby moim komikiem są zawieszenia, tak?
Mhm. Mhm.
Więc na YouTubie jest dużo filmów związanych z tym, jak pracuje taki wózek, tak?
Okej. Mhm.
I ten ruch jest dosyć, dosyć duży, tak? W momencie, kiedy wjeżdżamy w zakręt, no to jakby to jest integralna część zawieszenia, do niego są przyczepione wahacze, no więc siłą rzeczy on będzie przepychany w jedną i w drugą stronę, tak?
Tak, no. Mhm.
A pomimo tego się napędzasz i nie urywasz tych półosi. Jeżeli półoś jest wyjęta nowa, a nie wyłowiona z rzeki, że tak powiem, i Pryśnięta czarnym sprayem, to myślę, że to nie wpływa aż tak na to, że one będą ukręcane bądź też nie będą ukręcane.
Tak, no.
Znaczy częstszą przyczyną, czemu się niszczą półosie, jest to na przykład, że jeżeli poszerzamy z tyłu zawieszenie, tak, i zostawiamy nawet seryjne półosie, to zmianą geometrii zamykamy bądź otwieramy, że tak powiem, wahacze z tyłu, tak?
Mhm. Mhm.
Jeżeli wydłużamy wahacze, to bardzo często ludzie zapominają o tym, żeby na przykład wydłużyć też półosie, tak?
Mhm.
I wtedy w momencie, kiedy koło schodzi w dół i półoś się rozciąga, po prostu wyciąga ją z kielichów i wtedy masz po prostu efekt, o którym mówisz.
Mhm.
W drugą stronę, jeżeli zamykamy zawieszenie i idzie dobicie i skraca się półoś, wtedy też jest strzał i rozwalamy kosz, który jest tam w całej półosi.
Mhm. Mhm.
Wtedy możesz ją ukręcić.
Jasne. No i dlatego właśnie zdecydowaliśmy się, że pójdziemy w półosie Weissfaba, więc tu zdradzamy Wam taki sekret, dlatego też długo czekamy na te półosie, bo będzie to około 3 tygodni, ale już jesteśmy w stanie je zamówić i już będą gotowe na sezon dla nas w tym samochodzie. Przechodząc dalej, powiedz mi, bo pamiętam, że umawialiśmy się na takie 3 grubsze etapy budowy, prawda? Jakim następnym etapem teraz będziesz się zajmował?
Znaczy, podzielimy sobie to po prostu w ten sposób, że Karol zajmie się budową układu chłodzenia.
Mhm.
Ten układ jest już jakby wymyślony przez nas, mamy już koncepcję, jak to wykonać.
Mhm.
A ja zajmę się budową kolektora, albo się zamienimy, nie wiem jeszcze tego, <laughs> musimy to ustalić.
Okej.
Ale będą szły dwa etapy równolegle, czyli mianowicie budowa kolektora, która też przysparza trochę problemów, no bo mamy bardzo dużą turbosprężarkę, która jest z przodu zawieszona.
Mhm. Mhm.
Mieliśmy pomysł, żeby zrobić dolny montaż, ale wtedy pojawia się problem.
No gdzie? Malutka jest, zobaczcie. Malutka. Ledwo co ją trzyma.
Możemy ją tam wsadzić, bo generalnie nie jest to trudne, żeby ją tam wsadzić i ona fajnie tam pasuje i byłaby przed osią nisko, więc z punktu widzenia jakby prowadzenia się samochodu jest to super miejsce, aczkolwiek no muszla przebiegałaby blisko szpilki na szóstym cylindrze bloku, muszla gorąca turbo, co mogłoby skutkować tym, że zacznie nam wyjmować szpilkę.
Mhm. Mhm.
No pomimo tego, że to i tak wszystko będzie w izolacji termicznej, a ona zmniejsza powiedzmy temperaturę tam do około tam 60%, to i tak będzie tam piec, tak?
Mhm.
No bo
No i to jest aluminiowy blok, tak? Co też trzeba wziąć pod uwagę.
dokładnie, dlatego chyba zdecydujemy się na montaż w konwencjonalny sposób, czyli z przodu.
No. Mhm.
Problemem też przy tego typu rozwiązaniu, który nie istniał do tej pory, jest tak naprawdę to, że no downpipe idzie od góry jak we wszystkich BM-kach, tak?
Mhm.
Tutaj akurat izolacja termiczna załatwi nam temat, ale problemem są wastegate.
Mhm.
Dlatego, że robi się tam bardzo mało miejsca, żeby wyjść tymi wastegate'ami, a trzeba nimi trafić do układu wydechowego, no bo przepisy się zmieniły, tak? I teraz aktualnie wastegate'y muszą trafiać w układ wydechowy.
Tak, no.
No jakby, że tak powiem, jeśli ja miałbym się wypowiedzieć na ten temat, to dopóki wastegate nie wali w dół, chociaż jeżdżą tak niektórzy i to nie przeszkadza, no to rozumiem, że nie wiem, od spodu może coś, że tak powiem, zapalić, coś przypalić, tak? Jeżeli jest wypuszczony przez maskę, no to poza lepszym widowiskiem to tak naprawdę są same benefity. No ale tu chodzi o głos, w sensie o dźwięk, że jest za głośno, ale rozmawiałem o tym z Konradem dzisiaj i wpadłem na pomysł, że można by było dwa tłumiki zamontować na wastegate'ach i nie byłoby problemu. <laughs> Ale i tak czy siak trzeba będzie nimi tam trafić, też mamy na to jakąś już koncepcję wymyśloną, no i trzeba będzie się fartować, jak to mówię.
No dobra, czyli tak naprawdę dzisiaj wyjaśniliśmy parę mitów, pokazaliśmy parę faktów z budowy, parę decyzji, poparliśmy konkretnymi decyzjami i konkretnymi argumentami. Ja uważam, że jestem zadowolony z tego etapu. Efekt tak naprawdę dla mnie 10 razy lepszy, niż się spodziewałem i nie mogę się doczekać, aż zobaczę zamontowaną turbinę w tym samochodzie, bo sam nie mam pojęcia, gdzie można ją wsadzić, ale Patryk na pewno już wie. Na 100 różnych sposobów.
No.
<laughs>
To się będzie dynamicznie zmieniało, jak będziemy ją przymierzać.
Tak, to na pewno, no.
<laughs> Ale jakby koncepcja jest, tak?
Tak, jak nie wiecie, to plug and play znaczy przyłóż i popraw, więc tak wygląda budowa driftowozu. A my uciekamy w tym momencie razem z wami. Widzimy się w następnym odcinku z kolejnego etapu budowy, ponieważ musimy Patrykowi dać pracować, bo ma naprawdę dużo pracy. A jeszcze ostatnie pytanie, powiedz mi, czy zdążymy na sezon? Który? <laughs> Który sezon?
W tym roku? Jeżeli będziemy iść zgodnie z logiką i nie wymyślać jakichś nowych rzeczy na nowo, to zdążymy.
Świetnie. I w takim razie ja wycofuję się z głupich pomysłów, tobie pozwalam pracować. W pełni mam do siebie zaufanie, więc ja już uciekam, zostawiam was, zostawiam Patryka. Dzięki bardzo.
Dzięki.
Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
I'll be back.